W niedzielę pierwszego września punktualnie o godzinie dziesiątej w Muzeum Wsi Radomskiej uroczystą mszą rozpoczęło się Święto Piekarzy.
Spotykamy się z okazji dwudziestego pierwszego Radomskiego Święta Chleba. Jest to święto radomskich piekarzy, które już od dwudziestu jeden lat organizujemy wspólnie z Urzędem Miasta i z Muzeum Wsi Radomskiej.
Święto Chleba, tym razem dwudziesty pierwszy raz. Dzięki współpracy z Muzeum Piekarzy i, i miasta. No i teraz w tym roku mieliśmy też dofinansowanie z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych dzięki prezesowi Wesołowskiemu Bronisławowi ze Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Przemysłu Spożywczego.
Tego dnia nie tylko pogoda dopisała, każdy znalazł coś dla siebie. Na gości czekało mnóstwo zabaw, gier i muzycznych atrakcji. Jednak to chleb był najważniejszy. Radomskie Święto Chleba na stałe wpisało się w regionalny kalendarz imprez. Z całą pewnością ciężko wyobrazić sobie zakończenie wakacji bez tego właśnie wydarzenia, a świadczyć o tym może ogromne zainteresowanie, jakim cieszy się od lat. W tym roku hasło spotkania z twórcami ludowymi i przede wszystkim kunsztem piekarniczym nawiązywało do tradycji.
Nasz chleb pachnie tradycją. Tak sobie to wymyśliliśmy, że widzimy po prostu, co się dzieje w naszych firmach, w naszych sklepach. Klienci przychodzą i coraz częściej pytają się, jaki ten chlebek jest, skąd receptura, a dlaczego. Po prostu coraz większe zainteresowanie jest właśnie tym chlebem tradycyjnym, chlebem, który jest robiony na naturalnym zakwasie.
Tradycja tradycją, jednak piekarze na ten dzień przygotowują specjalną ofertę i małe niespodzianki.
Jak co roku staramy się dla naszych klientów, y, zaskoczyć jakimś nowym produktem. E, w tym roku mamy, y, chleb tradycyjny, taki na liście chrzanu pieczony.
Można kromkę ze smalcem, można występ zespołu, <laughs> można ogórka kiszonego, wszystko jest. Ale my oczywiście zapraszamy na super chleb.
Chleb można było kupić, można było spróbować, ale również chętni mogli dowiedzieć się co nieco na temat zdrowego żywienia.
Co roku widzę, przybywa tych atrakcji, jest coraz więcej, ciężko zliczyć, ale my jako piekarze za chwilę będziemy rozmawiali w namiocie cechu piekarzy na temat zdrowego odżywiania. Także mamy specjalistów od zdrowego odżywiania, będzie można zapytać, co to znaczy zdrowo się odżywiać.
Dla dorosłych zdrowe odżywianie, a dla dzieci? Dla dzieci organizatorzy przygotowali konkursy, zabawy i nagrody.
Tego dnia w skansenie chleba było dużo, więc wszyscy ci, którzy się nim nasycili, mogli spróbować także lokalnych przysmaków przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich.
Działamy już szósty rok. Oprócz tego, że mamy własny zespół, śpiewamy, to też prowadzimy tutaj kulinaria. Jak widać, robimy świetne pierogi. E, mamy ser kozi skrzynecki, za który dostaliśmy laur i nagrody, kapustę, tradycyjną porkę robimy. Wprowadziliśmy w tej chwili jeszcze langosze. To są takie placki drożdżowe z polewą czosnkową, bardzo dobre. No i co, działamy tak, wspólnie się integrujemy. W stowarzyszeniu mamy dziewczyny, koleżanki, które mają po trzydzieści lat, a mają też prawie siedemdziesiąt.
Oczywiście poza główną atrakcją, czyli chlebem, nie mogło zabraknąć także twórców i rzemieślników ludowych, tańców pod dębem i ludowej twórczości muzycznej. Na głównej scenie publiczność rozgrzały występy trzech kapel ludowych. Choć jak sama nazwa wskazuje, Radomskie Święto Chleba to dzień idealny do świętowania, to dla piekarzy nie jest to takie oczywiste.
Nasze święto, tak, i naszych pracowników, no ale dla nas był to dzień pracujący, sobota pracująca, niedziela pracująca, no ale tak, żeby docenić też naszych klientów, którzy to dzięki nim funkcjonujemy, to dla nich to święto jest też zorganizowane.
Te tłumy ludzi, które przychodzą na Święto Chleba, naszych gości, to nam rekompensuje wszystko, wszystko, całą tą pracę.